Siemano, dzisiaj CaseDrop, mamy nowy evencik Jungle Rumble. Więc sobie potwieramy skrzyneczki, przetestujemy cały event, co tutaj mamy. Przed tym pamiętajcie oczywiście zakładka Daduj konto o używaniu kodziku Svert, bo macie bonus przy wpłacie, no i darmową skrzyneczkę Silver 1 na start, także wbijajcie. I mamy, jak widzimy, 6 skrzynek, najtańsza za 8,25, najdroższa za 109. Mamy ranking, generator, o, <laughs> jaki fajny ty. Karty i kapsuły jakieś. Aha, czyli to są po prostu, otwieramy sobie takie kapsułki jakby. A karty to, że na każdym następnym levelu jest droższy skinek. Okej. Dobra, przetestujemy. Więc skrzynia Urban Jungle 8,25. Zobaczmy, czy ona się dzisiaj nam czymś popisze. Evencik 22 dni będzie trwał, jak widzimy. No to krócej niż ostatnie, ale okej. Bo pewnie będzie świąteczny, więc pewnie tak muszą się zmieścić w czasie. 17 zł, my wydaliśmy na to 33, więc trochę w plecy. Dajmy jeszcze jedną szansę na naprawę. I jest 16 zł. 16 ziko. Wild Forest następna skrzynka, to jest taki przeskok z 8 na 23 od razu, 24 w sumie. Może ona da lepiej, bo tamta troszkę podebrała jednak. I co my tu mamy? O, chyba lipę. 13 zł? Nie no, ze żarty chyba jakieś robisz. No weź, że coś sypnij. Nie, dobra. Ta skrzynka chyba nie. Jungle Fury 33 ziko. No musi, no procentowo to wygląda tutaj ok. Tak jakby chciało. Jakby miało dawać. Ale moje szczęście ostatnio nie istnieje. Vision to nie jest drogie? A, to 9 zł. <laughs> Nie no, co to jest? No weźcie, bo mi nie starczy na resztę skrzynek, jak tak będziesz dawać. No nie, no. Ile my w ogóle mamy pieniędzy? Czekajcie, bo tu się coś nie odświeżyło. 400 ziko, no co ty dajesz w ogóle, no? Rambo. 47 ziko. No nie wierzę. Konspiracja. 22. Jeszcze raz.
I no czemu nam... Gdzie jest moje szczęście? Gdzie moje szczęście? No bo procentowo to nie jest źle. No 54, tutaj jest pełno procent na takie drogie skiny. Ostatnio na takich procentach dropiliśmy, a ostatnio... No ostatnio. Na takich dropiliśmy, a teraz nam nie idzie nawet na takich większych. Ja nie wiem. 20... Czy ty możesz? Czy ty możesz mnie tutaj dać coś? O, lepiej. Kartel już chyba droższy jest, co? Nie, nie jest. Ja będę musiał je przetestować pojedynczo, te skrzynki. Zobaczyć, jak one wtedy będą dawać. Czy moje szczęście się poprawi? No frontside Misty. No. Jeszcze raz. Ty, no co jest? Nic, totalnie nic nie dało. Nic, nic za nic. 70 zł. Niestety, brakuje. No 47 zł tutaj daję. No weź, proszę, sypnij czymś. Ej, moje szczęście nie istnieje już. Jakby totalnie. No cóż, musimy przetestować to po prostu w następnych odcinkach pojedynczo te skrzynki. Bo dzisiaj jest lipa. Do usłyszenia i cześć.